Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i witajcie w kolejnej części kampanii z gry Heroes of Might and Magic pięć. Także nie będziemy już tutaj przedłużać jakiejś wstępnej przemowy, tutaj tylko od razu przechodzimy do jeden gracz, mm, kampania oczywiście, królowa i oblężenie. To będzie już nasza misja trzecia. Zobaczmy, co tutaj się ukrywa. Kampania przystani, oblężenie. Szybkie, mam nadzieję, wczytanie. Zaraz przejdziemy do głównego opisu gry oraz do przedstawienia wstępnego oczywiście filmu. I zanim to nastąpi, oczywiście bonus w postaci piętnastu łuczników bądź dziesięć zbrojnych, dziesięć ruda żelaza. Co by tu wybrać? Dobra, stawiam na dziesięć zbrojnych. Ostatnio dobry był wybór, także film.
Zwiadowcy odkryli patrole demonów w pobliżu. Mam nadzieję, że nasze oddziały są gotowe. Wkrótce staną twarzą w twarz z wrogiem.
No to w sumie wiemy mniej więcej, co tutaj <laughs> będziemy robić. Zobaczmy, jakie mamy cele i przeczytajmy informacje na temat scenariusza. Tak jak się, yy, tak jak się obawiano, zwiadowcy byli jedynie yy, fortpocztą większej armii demonów, która prowadzona jest przez Lorda Demonów. Wojska te plądrują imperium, pozostawiając po sobie zgli-, zgliszcza. Nadszedł czas pierwszej wielkiej próby dla Izabeli. Musi ona pokonać armię wroga w walce i zabezpieczyć teren wokół miasta Ashwood. Aby odnieść sukces, Izabela będzie musiała wykorzystać wszystkie talenty, które do tej pory zdobyła. To jest krótko o informacji na temat scenariusza, także przejdźmy do podstawowych celów, czyli mamy oczyścić teren z wrogich zwiadowców. Podczas przejmowania kontroli nad Ashwood Izabela stanęła w obliczu nowego zagrożenia. Fort Poczta Demonów pojawiła się w samym sercu Imperium. Królowa musi pokonać, musi ją pokonać, zanim się wzmocnią, czyli krótko mówiąc musimy zabić demonów. Zbuduj arenę walki i ulepsz ją. No to w sumie to nie musimy czytać, no wiadomo, zbuduj arenę walki, musimy ją ulepszyć, no i standardowo Izabela musi przeżyć. Także, no co my tu mamy? Jesteśmy na terenie, te, tak jak pamiętacie, zdobyliśmy, szliśmy sobie tędy i zdobyliśmy Ashwood. Także, no co, no wchodzimy do zamku i zobaczymy, co tutaj śmierdzi.
Mamy już taką jakąś, jakąś taką armię sobie tutaj rozwiniemy. No i myślę, że tutaj o, osiągnięto. A tutaj nieco więcej, o tutaj już tego nie wybudujemy. Ale tak mniej więcej z tego co widzę, to trochę wybudujemy sobie w tym zamku. Także przejdziemy sobie do jakichś podstawowych mm, żołnierzy. Tutaj mam na myśli chłopów, no nic tu nie możemy więcej zrobić, także no zbieramy sobie tutaj okoliczne surowce. Przejdziemy sobie tutaj też do, o właśnie, do chłopów, tak jest. Tam już nie przejdziemy, także zobaczymy co tutaj jest. O, już nie będzie ruchu. Jak widzicie, pojawił się czerwony. No, zgadzamy się oczywiście, ale sprawdźmy pierw zamek, bo tu jest najważniejsze. Wybudujemy sobie oczywiście Radę Miasta, bo pieniądze są zawsze ważne. Zdobędziemy sobie tutaj dziesięć zbrojnych. Dwa kryształy. A, nie uda się, no trudno. Zgadzamy się, chłopów nigdy za wiele. Podpowiedzieliście mi tutaj w komentarzach, że y, mogę używać szybkiej walki, a w razie co jakby mnie efekt y, tej szybkiej walki jakby nie satysfakcjonował, to mogę ją zawsze oczywiście cofnąć. Tak, przecież wiem o tym, mogę ją cofnąć i mogę powtórzyć walkę, jeżeli moje wojska naprawdę wcale nie powinny zginąć, a zginęły. Także będę mniej więcej tak robił, jeżeli naprawdę będą takie, że tak powiem, oczywiście śmieciowe walki, także mm, będę powtarzał. Znaczy, jeżeli będą to śmieciowe walki i będę stuprocentowo wygrywał, to bez sensu, żebym powtarzał to w jakikolwiek sposób. Także jeżeli mówię, tak jak tutaj mamy im wiele, zrobimy sobie opcję, gra i tu zrobimy szybką walkę. Jeżeli stracę jakieś więcej jednostek niż mniej więcej przewiduję, to oczywiście to, tą walkę powtórzę. No po jeden, jedenaście, dwadzieścia trzy, no mam nadzieję, że komputer tutaj źle nie zagrał, a po jednej sztuce to jeszcze jakoś nie za wiele. Widzę, że tutaj czerwony się nie rusza, także od razu przechodzimy do zamku i budujemy to, co potrzebujemy. Warto wybudować pierw takie nieulepszone wojsko, żeby tutaj się gromadziły te wojska tak w ogóle. O, dwadzieścia jeden. Czy tutaj mamy dojście? Jest dojście, to świetnie. Zobaczmy, co tutaj mamy. Faktoria handlowa, czyli inaczej placówka handlowa. Piekielny ogar, wiele. Tu już może być no jedenaście pięćdziesiąt cztery, wiecie co? Tutaj możemy powtórzyć. Tutaj komputer mocno lubi się pchać na siłę. Szczególnie, o właśnie, kiedy mamy mniej więcej coś takiego, że mamy tutaj chłopów, które mogłyby to spokojnie pokryć, a to są cerbery, czyli nie mogą uderzyć kilku naraz. Zawsze możemy to wykonać zawsze ładniej troszeczkę. Zrobimy sobie łaskę tutaj na wszystkie jednostki, zawsze to będzie nieco więcej mm, jakichś punktów, y, które mogą tutaj polepszyć naszą, no dwadzieścia trzy. No tutaj zbrojni mają zaraz ruch, to powinni tutaj jakoś załatwić tutaj, albo przynajmniej zneutralizować tę walkę. Już do pięciu tutaj zjechali. Łucznicy tu jest dwa do pięciu, tu jest jeden do dwóch, ale tu jest prosta strzała, czyli będzie o wiele lepszy atak. No chłopi tutaj oczywiście dobiją. Ten dojdzie tutaj gdzie chce, ale wolę chłopów stracić niż łuczników czy zbrojnych. Ostatnio chyba tylko łuczników i chłopów straciłem, zbrojnych chyba ani jednego. Ale wolę tych chłopów stracić, bo i tak i tak to jest w zasadzie mięso armatnie. Dobra, z kontrą, ale trzy sztuki, no co zrobię. Nawet jeżeli mi zabije, no trudno. Wiadomo, jakby było więcej, to oczywiście atak by był większy, ale mówię, chłopi to jest mięso armatnie, także mogę sobie pozwolić na to. Tak, Izabela tutaj zaatakuje. O, dwa do cztery, co tak słabo. Jakichś artefaktów nie mam. O, on dobrze się tutaj rzucił. Chyba stracę tych chłopów kompletnie. siedem jedenaście, zobaczymy. Atak tarczą, czyli tutaj zablokowałem kontratak i dwie sztuki na koniec. Czyli jak widzicie straciłem nie łuczników, a samych chłopów, także trochę więcej ich było. Tak, weźmiemy sobie lepsze szczęście, to się naprawdę przyda. Tutaj podejdziemy już pod tą wieżę. Znaczy, no, wieżę łuczników, dobrze powiedziałem. Zrekrutujemy sobie owych łuczników i przejdziemy sobie tutaj do zamku, zobaczymy co to... Ale tu czegoś nie mam, kamieni nie mam. Kurczę, gdzieś musimy kołować kamienie, no bo nie możemy tak tutaj za długo tutaj czekać. Zgadzamy się oczywiście, no i tutaj rogaty demon, to powinniśmy jakoś to załatwić. No ale nie możemy, w sumie sześćdziesiąt mamy siarki, nie wiem skąd to nam się wzięło. A tam była faktoria handlowa. Ale błąd. Dobra, zaraz się tam cofniemy, ale muszę cokolwiek wykupić, powiedzmy farmę. Dobra, zrobimy czas i muszę się cofnąć tutaj do tej faktorii handlowej, wymienić tą siarkę, bo mam jej naprawdę dużo, nie wiem skąd w ogóle. Wymienię, o tak za piętnaście powiedzmy. Tutaj wykupię coś, bo zaraz będzie dzień pierwszy. A koszary jak najbardziej mi się tutaj przydadzą w tym momencie. No i dobra, damy sobie tutaj czas i zbierzemy sobie tutaj chłopów i zanim ruszymy po prostu dalej, zbierzemy sobie jeszcze raz te jednostki, co sobie tutaj już zajęliśmy te stanowiska, że tak powiem, tych jednostek, siedliska w zasadzie. Zbierzemy sobie je, wrócimy do zamku, zbierzemy to, co się tam uzbiera i wtedy no, ruszymy po prostu dalej. dwanaście łuczników, dobra, idziemy sobie tutaj dalej.
Czy coś tutaj gdzieś przegapiłem? Tu jest tartak? Nie, nie, to wszystkie są tutaj, także okej. Możemy iść. Ashwood. No i znowu czegoś nie mamy, kamieni znowu nie mamy. Musimy, kurde, no niestety dawać czas. No dobra, no już co zrobimy? Ale zbierzemy sobie tutaj chłopów, zbierzemy sobie zbrojnych dziesięciu aż. Całkiem nieźle. Czy my tutaj coś możemy wybudować jeszcze? W sumie stajnie, a tutaj ile jest potrzebne? Nic w sumie nie jest potrzebne, także stajnie zawsze spoko. Czemu ja tego wcześniej nie wybudowałem? Aha, w sumie kasy nie mam. Czyli coś czuję... A, tam jest jeszcze drewno, nie, jak nie zauważyłem. Już widzę, też będzie... Nie, no, nie mam kasy, no nie mam co się nawet rzucać, no. No nic, dobra, dajmy czas. No musi nam się trochę tej kasy uzbierać. Tutaj mamy drewno, to sobie zaraz zbiorę. Zawsze jeżeli będzie za dużo, to można wymienić. Dobra, damy czas. Pięć drewna, no zawsze coś. Dobra, idziemy do zamku, wykupimy to, co oczywiście, jak już mówiłem, jest. Zaczekamy sobie jeszcze na dzień pierwszy, zawsze to jeszcze tysiąc złota nam wpadnie. Tydzień świstaka. Dobra, tych sobie to już tutaj przełożymy. Ulepszymy sobie naszych łuczników i zakupimy sobie mniej więcej tak, łucznicy, gryfy. No i na razie zaczekamy jeszcze. A i wyjdź z zamku. Nie tu. <laughs> Dobra, czas. I jeszcze sobie tutaj dokupimy chłopów może nie, ale tutaj koniecznie zbrojnych, czyli jeszcze jeden dzień poczekamy. Drugą połowę chłopów sobie zak- pół zbrojnych zakupimy i tym samym jeszcze zakupimy sobie dwa ostatnie gryfy, no i resztki chłopów, które zostały. Dobra, tym samym mamy już jakąś tam armię, także możemy już napierać na naszych, na nasze demony w zasadzie. Spójrzmy jeszcze raz na cele dla przypomnienia. Mamy oczyścić teren z wrogich zwiadowców, czyli z demonów, zbudować arenę walk i ją ulepszyć. I Izabela musi przeżyć, po prostu musi przeżyć. Dobra, sześćdziesiąt, czyli jest tutaj ok, tutaj sześć chłopów, czyli może być. O, dwanaście łuczników. Co my tutaj mamy? Stajnie. Dobra, zbierzemy sobie, a czy zbierzemy, no. Wejdziemy sobie tutaj do stajni, zawsze troszeczkę tych punktów ruchu. O! Łucznicy są przychylni, zgadzają się, żeby dołączyć do naszej armii. Dobra, damy czas i tak i tak kasy nie mamy. Bo musimy mieć przecież sześć tysięcy chyba, z tego co pamiętam, na wybudowanie yy, areny walk, żeby móc wybudować naszych kawalerzystów. Dobra, tutaj nic nie ma, ale tutaj jest jeszcze zombie.
Także możemy... O, co my tu mamy? Pomysł w czasie przygód bohater znajdzie więcej złota i surowców, jak również ma ogólnie więcej szczęścia. Pomysłowość, tak? Ale myślę, że tutaj jeszcze chciałbym na, z eksperckiego skorzystać tutaj. No, mamy pięć tysięcy trzysta. Dobra, myślę, że tutaj kasa teraz będzie ważna. Przynajmniej przez tą chwilę, żeby... A, jeszcze dziesięć kryształów potrzebujemy, ale z tego co widziałem, to chyba możemy ratusz wybudować, a to nam mocno polepszy naszą sytuację finansową. Aha, jeszcze ruchy. Dobra, tutaj, co my tu mamy? Sakwa bez dna. Wampiry. pięć, jeden, o, może być, może być, jestem zadowolony. trzy, dwa i mamy zawsze tą sakwę. No, no dobra, niech będzie tysiąc. Zawsze to trochę tej kasy będzie. Na razie doś-, doświadczenie i tak i tak się zdobędzie. Dobra, weźmiemy sobie obozowisko. No, zgodzimy się, no jak chcą się tak bardzo przyłączyć. Wiem, że mam tylko w zasadzie zabijać demony, ale w sumie duchy dwa sześćdziesiąt to by było, nawet by się zgadzało. Dobra, bierzemy sobie skrzyneczkę. tysiąc pięćset, jak już proponują. Co my tu mamy? No kurde, szał bitewny, niech będzie. Zbrojny, mam nadzieję, że się przyłączą. Nie zrobią nas w ciula. Tak jest, zgadzają się. czterdzieści jeden zbrojnych ludzie. Dobra, tu jeszcze mamy zombie, także... Czy oni czegoś tam bronią? Znaczy ożywieńcy w zasadzie to byli. Tu mamy co? Tu mamy lisze, wiele. dwadzieścia pięć, no w sumie... Zwiększę tygodniowy przy kontratak to będzie dobry, ale w sumie awansujemy w obronie, także myślę, że tutaj obrona. Obrona trzynaście tak w ogóle. Wiele uczni-, ulepszonych łuczników, kuszników, strzelec wyborowy. Jest, zgadzają się. Jestem z tego bardzo dumny. Dobra, bierzemy sobie doświadczenie tym razem. Po tysiąc. Wiecie co, ja sobie wybuduję rynek, bo myślę, że ja tych kryształów tak chyba łatwo nie zdobędę. Znaczy no rynek, targowisko. Bo tutaj jest jeden z głównych celów, żeby za-, y, zbudować oczywiście arenę walk. Dobra, dajmy sobie czas. Tydzień wieloryba. No, tu mamy znak, zobaczymy co tam pisze. Święty las. Dobra, wchodzimy do tego świętego lasu. Zobaczymy co się tutaj kryje. Tutaj mamy co? Znowu chłopów. W sumie mógłbym sobie, wiadomo, skonstruować drugiego bohatera, żeby zbierał mi te wszystkie jednostki, ale sądzę, że i tak i tak już mam sporą dosyć armię. sto pięćdziesiąt sześć zbrojnych, zobaczcie, sto dwa tych. Także myślę, że jest naprawdę tego dużo. A jeszcze na pewno się nie jedni, nie drudzy się do nas po prostu przyłączą.
Z tego co wiem, to chyba tam do tych are-, do areny walk są też potrzebne kamienie, także o, o, widzę, potrzebne nam kryształy. Jeszcze zgarniemy sobie tutaj łuczników, którzy no, chcą się do nas przyłączyć. Mroczny jeździec, zobaczymy tutaj. O, trzy, także okej. Dobra, pięć, ale to jeszcze i tak i tak nas nie satysfakcjonuje, ponieważ potrzebujemy dziesięć. Dobra, tutaj jest za mało doświadczenia. Tutaj to samo. pięć? Nie, tylko dwa, czyli jeszcze musimy szukać. Zanim dojdziemy do jakiejkolwiek wymiany, tutaj mamy hordę. siedemdziesiąt dziewięć, także okej. No, sprawdźmy tutaj łucznicy. Chcą się przyłączyć? A jednak nie są. Nie chcą. O, dwanaście. No dobra. Pomysłowość. W czasie przygód bohaterzy... Dobra, wolę lepszą obronę. Chociaż w statystykach tak jakoś dobieranie w piątce to jakoś tak się... Nie wiem, nie jestem jakimś specem, że tak powiem. Od tego po prostu mniej więcej to, co mi wylosuje po prostu gra, to staram się brać jak dla mnie po prostu odpowiada. No każdy gra swoją taktyką. Nie można powiedzieć, że o, ja, ja bym wybrał to, bo to jest na pewno lepsze i w ogóle. To jest tak naprawdę niepra-, to jest tak naprawdę nieprawda. Bo każdy gra swoją taktyką. Jeżeli wygodnie mu jest wziąć tam obronę niż atak, po prostu lubi grać defensywnie, no to weźmie sobie obronę. Jeżeli lubi grać ofensywnie, no to wiadomo, weźmie sobie atak, ale no, no trzeba się z pewnymi kwestiami liczyć, nie? O, już widzę, że mamy tutaj siedemnaście, także możemy sobie wybudować arenę walki. Co mamy do ulepszenia? Jeszcze dziesięć, czyli jeszcze trzy potrzebujemy, ale idealnie ją wybudowaliśmy na siódmy dzień. Czyli, y, tym samym zdobyliśmy ich tam tych, y, kawalerzystów dosyć. Ale tutaj zwiedzamy te okoliczne tereny jeszcze. Zobaczymy, co tutaj jeszcze. O, trzydzieści sześć krzyżowców, całkiem spoko. Martwi mnie, wiecie co najbardziej to, że w kolejnych odcinkach już nie będzie tak kolorowo, że tak sobie będę, o, dostawał tyle i tyle ym, stworzeń, tak? W kolejnych po prostu misjach będę stworzeń dostawał w ogóle prawie, że nic, że każde stworzenie tutaj będzie na wagę złota. Dopiero to jest wiadomo, początek, także nie przejmujcie się tym, że nie wybudowuję, nie wybudowywuję nic w zamku i kompletnie nic tak nie robię, żeby, nie wiem, coś, ro-, coś robić. O, w zamku, o to mi chodzi. Że nie wiem, nie dbam o szczegółową tam budowę, że nie buduję czegoś tam po kolei, tego nie ulepszam i w ogóle. No bo to są podstawowe, y, proste misje początkowe, które na pewno i tak i tak nawet tą armią, co mam teraz, mógłbym na pewno pójść do przodu i bym pewnie ogarnął to wszystko. Dyplomacja, no to mnie ekspercka obrona tutaj wolę. Gryfy, a zgadzają się. Dobrze pomyślałem. Coś mamy miecz potęgi plus dwa do ataku, a z tego co widziałem, to atak mamy nieco kiepski. W sumie nie, siedem czternaście.
Czyli jest ok nawet. Wiecie co? Tak. O, czterdzieści jeden łuczników. Ale to są zwykli łucznicy, a tutaj mamy ich tam około setki. A, tam jeszcze drugą setkę mam, także spokojnie. Miecz potęgi tutaj mamy. Domyślnie on jest zakładany, także tutaj nie muszę się martwić o zakładanie go. Ale szukamy tutaj oddziałów y, oczywiście demonów, także muszę podróżować tutaj po całej mapie, żeby szukać tutaj, gdzieś mogą być naprawdę ukryte te oddziały. Mogę ich naprawdę nie zauważyć. Dobra, weźmiemy sobie tutaj pięćset doświadczenia. Tam już iść nie możemy. Tutaj byliśmy, a flaga nieodwiedzona jednak. Dobra, tu sobie przejdziemy do tej flagi, zobaczymy, co tutaj się kryje. Ale oczywiście zanim gdzieś tam ruszę, to jeszcze szybko pójdę oczywiście do zamku. Wezmę wojsko na wszelki wypadek, żeby później nie sfejlować i wyjdę po prostu tak o. Po prostu wolę być zaopatrzonym w wojsko, jak gdzieś idę. A wiadomo, że komputer na razie mnie tak, tak jako tako nie ściga. Cały czas, jak widzicie, stoi w miejscu. Tutaj mamy czarci lordów, pojedyncze sztuki, także tu będzie raczej... O kurde, a w sumie dziewięciu. No ale myślę, że tutaj powtórzę, no. Chyba coś, coś mi się tak wydaje, żebym to rozegrał nieco lepiej. Ale zobaczymy, czas pokaże. Dobra, gryfów sobie przesuniemy tu. Tak, tu, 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 tu i tu, żeby do łucznika nie, nie, tak, nie było takiego dojścia. cztery, pięć. Może to jeszcze gorzej rozegram, nie wiadomo. Dobra, damy sobie łaskę tutaj na wszystkie nasze jednostki. Zobaczymy, jaki tutaj ruch zrobią czarci lord. No wiadomo, że jakąś kulę ognia, pięć, pięć, dziewięć, to o czym my tu rozmawiamy. I to samo będzie powtórny strzał tego czarciego lorda. Mogę już tak zostawić, chyba coś czuję, że już są większe straty niż poprzednio, ale chyba wtedy dużo łuczników zginęło, ale mogę się mylić. Dobra, myślę, że tutaj tego. Zawsze to jeden. Dobra, dwadzieścia pięć, tutaj próbujemy do przodu, a musimy się tak jakoś ustawić, żeby... O, jeden do trzech, może ze dwie sztuki zabiję. O, akurat dwie. Dobra, gryfem po prostu prujemy do przodu, a łucznikiem tutaj tych, jeden, dwóch, jeden. No tutaj jest szansa na dwóch. O, za szczęście mi dwóch. Świetnie. Dobra, tutaj idziemy do przodu, wiem, że on już nie będzie miał ruchu, a tu jeszcze jednego zabijemy Izabelą. jeden do dwóch z kontrą może szczęście. Jest szczęście! Także niewielkie straty, jedenaście, dziewięć, dziewięć. O ile dobrze przeczytałem. Dobra, zgarniemy sobie kopalnię złota i już widzę tutaj teren Inferno, ale tu jeszcze mamy Cerbery. Także też sobie tutaj zbijemy je. siedem dwa. Ochrona, zmniejszenie postaci od magii. Myślę, że to by było dobre.
Tutaj już mamy inną jednostkę, także już sobie pozostawimy ją w spokoju. W sumie, czy jest sens wracać do tego zamku, ale wiecie co? Cały czas potrzebujemy ulepszenia naszej mm, areny walk. W sumie tu już możemy kapitol sobie wybudować równie dobrze. I chyba to zrobimy. I zrobimy sobie tak. Damy czas. Tak, wiem, że Izabela ma ruch. Oj nie, tutaj, tutaj chciałem wejść do zamku. I zrobimy sobie to teraz tak. dziesięć sztuk jest potrzeba, potrzebnych. I sobie po prostu to wymienimy, no co zrobimy. Za siedem. Dobra, zakon paladynów. I oczywiście cel zrealizowany. I wiecie co, uruchomię sobie moją, że tak powiem, szyb-, szybką grę. Prędkość gracza zwiększymy na maksa i zrobimy sobie taki y, szybką podróż do zamku. Taką prawie że niezauważalną. Gdyby jeszcze komputer był taki łaskawy nie wykonywać takich długich ruchów, jak on to wykonuje, to by jeszcze szybciej to było. Nawet nie zauważycie, a już będę na miejscu. Dobra, dajmy czas. Jak wiem, że mógłbym tu pozbierać te wszystkie tutaj obozowiska, yy, półsiedliska, co ja z tymi obozowiskami, siedliska tych potworów. Mógł to, mówię, wszystko pozbierać, ale mówię mi jakoś tak wygodniej już z tą armią, co mam. Na razie czuję, że nie potrzebuję, także, że tak powiem, olewam to. Dobra, weźmiemy, mamy osiem paladynów. Czy możemy coś jeszcze wybudować? Możemy sobie zamiast chłopów dać szeregowych. Zawsze to nieco mocniejsi. O, jeszcze mamy dzień siódmy, także jeszcze ten dzień zaczekamy. A szeregowi zawsze mają ten lepszy atak. Dobra, tutaj sobie zrobimy trochę, no powiedzmy, no jeszcze tego tutaj damy i tego tu. Dobra, ok. I plujemy gdzieś, gdzie, gdzie tu jest droga, gdzie tu droga prowadzi, ta droga w sumie prowadzi donikąd. Dobra, tutaj gdzieś skończyliśmy, także tam idziemy. Znaczy cofamy się tam, gdzie byliśmy. Jak widzicie, no ta, tamtym tempem, co szedłem poprzednio, to bym pewnie się wlókł i wlókł do tego zamku. Ale już, dobra, już dochodzimy na miejsce. Jeszcze jedna tura szybka. Ok, jesteśmy na miejscu, także zmieniamy naszą prędkość na taką y, ludzką, że tak powiem, czyli taką normalną, swobodną prędkość. O, już nie mamy i tak, i tak ruchu. Zajmiemy sobie jeszcze flagę, zobaczymy, co tutaj jeszcze śmierdzi. Jeszcze nie zdobyłem, yy, nie wypełniłem misji z zabiciem wszystkich demonów, ale tu jest jeszcze demon, mam nadzieję, że ostatni.
A więc to był tylko oddział zwiadowczy. Nieważne, po tym zwycięstwie nasze oddziały nabrały pewności siebie. Gryfy na wieki!
A jednak. Jeszcze mam nowy cel. Pokonaj wrogą armię. Oczywiście tutaj walka będzie na wolno, mimo że mam szybką walkę, on mnie i tak i tak zaatakuje, ale wygrał, znaczy ja wygrałem, ale ze względu na to, że to jest końcowa walka, to oczywiście pokażę to, żeby już jakoś trochę to uczciwiej rozegrać, a nie, że komputer to za mnie rozegra. Dobra, przesuniemy sobie naszych paladynów nieco bliżej. Znaczy może tutaj, żeby ten nie dostał, łucznik od razu. Co on tu ma? trzynaście czarci loru, siedemdziesiąt siedem sukubusów, sto siedemdziesiąt siedem yy, chowa-, tych impów. Nie, chowanic, dobrze powiedziałem. A już bramy sobie robią, kurde. To są jednak diabły wcielone. pięćdziesiąt sześć. Dobro, mamy obronę na szczęście. Włócznika już, kurde, już mi nawala w tego łucznika. Rzucimy sobie łaskę. Aj, jednego nam już zabił. dwa, sześć do siedemdziesięciu trzech, ale z kontrą, ale wolę w tego, bo ten tutaj będzie siał mi ferment i będzie go ciężko później zabić. Dobra, chłopami się tutaj gdzieś przesuniemy. Tu, tutaj pokryjemy tą bramę, co tutaj jest. Choć jeszcze coś czuję, że... A, jednak się tylko kawałek ruszył. Jest ze szczęściem. sto trzydzieści osiem sztuk. Od razu na sukubusa. Jeden straty będzie, ale zablokujemy łucznika. Gryfy. Dobra, teraz no myślę, że Cerbery tutaj najlepszy będzie cel. Za szczęście. Widzicie? Dobrze brać szczęście, bo naprawdę dużo, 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 dużo pomaga. Może nieco mniejsze straty mnie wyjdą niż w poprzedniej walce. A jeszcze trzy sukubusy zostały. trzy do sześć. No myślę, że tutaj chowańców może uda się zabić. Tak jest, udało się. Teraz Izabela, tak? siedem, trzy. No myślę, że trzech, bo tutaj żeby paladyn... A, dwóch! Czy on ma ostatni bastion? Dobra, trzy do pięciu. Mamy, liczę na szczęście. A jednak się nie udało. Dwóch. O, w paladyna, wiadomo. Dobra, teraz łucznik. czterdzieści cztery. On teraz będzie mieć ruch, ale wolę w tego. Ze szczęściem. Bo tutaj ten, ten ma ruch i go tutaj załatwię. I został ostatni sukubus. I tutaj nic raczej nie wskóramy gryfem, także paladynu musimy dokończyć całą sprawę. No i tym sposobem Izabela wygrywa batalię. No jak widzicie, no straty są o wiele mniejsze niż poprzedni film.
Czemu armia demonów znalazła się tutaj, tak daleko od linii frontu? Czegóż oni mogą chcieć?
Królowo, list od króla Alarona wysyła dwa legiony tancerzy ostrza pod komendą Findana.
Findana? Widziałam go na dworze. Jest emisariuszem, a nie wojownikiem. Ale to lepsze niż nic. Dobra robota, Beatrice. Imperium składa ci podziękowania.
Żyję, by służyć, moja królowo.
Ser Tomasie, wyruszamy o brzasku. Elfy przysyłają nam posiłki.
Hurra! Gryfy na wieki!
No i cóż, elfy przysyłają nam posiłki, to damy sobie... No dobra, już damy ten werbunek, chociaż... Cóż, misja ukończona. Elfy przysyłają nam posiłki, także czekamy na posiłki of, od Findana i tym samym także wy czekajcie na następny odcinek. Mam nadzieję, że te posiłki w tym czasie dojdą. Także nie zapomnijcie skomentować filmu, ocenić go odpowiednio, a jeżeli chcecie ujrzeć więcej takich filmów i usłyszeć mnie jeszcze raz, także subskrybujcie mój kanał, krótko mówiąc. <laughs> Na razie, trzymajcie się, cześć!